We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least it was worth a try. At least it was worth a try. At least it was worth a try. I drive from your place, miss your lips, but I hate the taste. No fun in this game. I will call our bluff, 'cause using bodies isn't good enough. Slow down, this ain't love. Well, we fell apart just in time. Ooh, you say at least it was worth a try. At least it was worth a try. At least it was worth a try. We keep playing games, can't go separate ways. Break up all the same. We keep playing games, can't go separate ways. Break up all the same. Well, we fell apart just in time. Ooh, you say at least it was worth a try. At least it was worth a try. At least it was worth a try.
At least it was worth a try. At least it was worth
Jesteśmy po finale. Po drugiej, po, po drugim finale Metamorfoz teraz ja. Także jesteśmy nieco zmęczeni wszyscy, ale bardzo, bardzo podekscytowani i szczęśliwi, ponieważ no, udało się. Wszystko się udało. Tak, właśnie w pierwszej edycji nasze finalistki były wyjątkowe. Naprawdę były bardzo fajnymi, mądrymi kobietami.
I każda inna.
I każda inna. I w drugiej to samo. Trafiły nam się naprawdę mądre, fajne kobiety, które rzeczywiście yy, chciały, chcą coś zmienić z fajną energią.
I to jest chyba piękne w tych metamorfozach, że wydobywamy to piękno tych kobiet, które one czasem gdzieś bardzo głęboko ukrywają. I to myślę dzisiaj było bardzo fajnie widać.
No i fajnie, że było coś innego też w tej edycji, takiego nowego. I nasi goście, tak, byli, byli po prostu byli uraczeni e, też prezentami, konkursem fajnym, inna atrakcja, ale super, bo e, no coś innego.
W tej edycji dołączyło do nas więcej osób, jeśli chodzi o osoby, które z nami współtworzyły tę metamorfozę, tak? Także mieliśmy też zabiegi na ciało, rzęsy, także to tutaj też dodatkowo, dodatkowo jeszcze wzbogaciło cały nasz program.
U nas y, zawsze działamy na spontanie, tak, bo tak się poznałyśmy na spontanie i tak powstała pierwsza edycja i druga też tak y, nie było to w ogóle zaplanowane, a zaskoczyło i wyszło no super, więc no trzecia, kto wie, może w przyszłym roku.
Tak, pierwsza i druga edycja cieszyła się naprawdę bardzo dużym zainteresowaniem tutaj wśród y, mieszkańców, wśród radomszczan. I my jako ekipa projektu Metamorfoz jesteśmy bardzo chętni, żeby robić kolejne. Natomiast faktycznie do tej pory robiliśmy to wszystko tylko i wyłącznie w ramach własnych funduszy, więc bardzo chętnie i bardzo miło by nam było, gdyby się pojawił jakiś sponsor, który chciałby tego typu projekty wesprzeć finansowo i tutaj nas zasponsorować, żebyśmy mogli tworzyć dalej takie wspaniałe imprezy.
Projekt Metamorfoz.
Projekt Metamorfoz teraz ja!